Jak podkręcić działanie kremowego serum pod oczy illa.ESTHETIC, by dawało jeszcze fajniejsze efekty? Pomyślałam sobie, że dzisiaj zdradzę Ci kilka moich sprawdzonych wskazówek, takich dodatkowych porad, które możesz u siebie wykorzystać, a sama je właśnie przetestowałam, sprawdziłam, wiem, że działają, więc mam nadzieję, że to będzie też dla Ciebie fajne rozwiązanie. Wstajesz rano i widzisz, że Twoje oczy są podpuchnięte. No, pojawiają się te opuchnięcia. Łapiesz za illa.ESTHETIC i wkładasz do lodówki na kilka, kilkanaście minut. Sam produkt już posiada taką właśnie końcówkę chłodzącą, ten mikromasażer. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jeszcze dodatkowo schłodzić serum, to kremowe, które mamy tutaj w tej tubce. I teraz jak będziesz nakładać w okolicy oczu takie właśnie schłodzone serum, przy okazji jeszcze tą zimną końcówką, to będziesz tutaj działać na to właśnie opuchnięcie. Dodatkowe nawilżenie, bo zdarza się, że stosując ten produkt piszecie gdzieś w komentarzach, że brakuje Wam tego większego nawilżenia, bardziej intensywnego nawilżenia. A co się okazuje? W związku z tym, że mamy tutaj kremową formułę, często bierzecie ten produkt za krem. Uważacie, że jest to krem, a to jest kremowe serum. Więc co zrobić, żeby sobie dodać tego nawilżenia, jeżeli go właśnie potrzebujecie? Macie dwie opcje. Albo przed tą formułę kremową nałożyć serum wodniste, które zawiera substancje nawilżające, albo na to kremowe serum nałożyć gęstszy, treściwszy krem nawilżający pod oczy. A jeśli chcę zwiększyć potencjał przeciwstarzeniowy, przeciwzmarszczkowy, czy mogę coś zrobić? No mogę. Po pierwsze, przed tym kremowym serum warto wtedy nałożyć wodniste serum zawierające na przykład peptydy. Bardzo fajnie się tutaj sprawdzą. Wiem, że są fanki peptydów miedziowych. Dlaczego nie zastosować takiego właśnie wodnistego, lekko żelowego serum z peptydami? Następnie użyć właśnie kremowy produkt, albo też druga opcja, zastosować na to kremowe serum krem, który będzie zawierał peptydy, albo krem zawierający substancje przypominające w działaniu na przykład toksynę botulinową. Kremy są takie na rynku, które bardzo fajnie uzupełnią też działanie tego serum. Widzisz, ile jest możliwości? Ja uwielbiam illa.ESTHETIC właśnie za to, że ma fajne składniki aktywne, że super rozświetla, rozjaśnia tę okolicę, że działa tak delikatnie właśnie przeciwstarzeniowo. W moim przypadku bardzo dobrze się sprawdza, ale wiem, że czasami tak bywa, że chcemy podkręcić działanie jakiegoś kosmetyku. Chcemy, żeby było ono bardziej intensywne, bo widzimy po naszej skórze, że potrzebuje ona właśnie takiego działania. I to kremowe serum jest fantastycznym produktem, z którym można super kombinować i świetnie zestawiać je w pielęgnacji z innymi kosmetykami. Dlaczego więc nie spróbujesz?